Witam w następnym dniu, właśnie się ogarniam do szkoły. Możliwe, że się spóźnię na autobus. Ale wyszłam, idę na autobus. <clears throat> O, przyszedł Bartek.
Ale uciekasz? To idziecie gdzieś? To coś
No, więc jest fajnie. Dobra, to tyle. Co? 83 z rozszerzenia. Babeczka. Dobra, mogę spróbować babeczki?
Ja idę.
Czemu?
Może być na następny.
Dobra.
Bo nie mam kolegów Karola.
To ty przyjdź do 20.
Chodź. Macie coś do opowiedzenia?
Nie, miałem 11.
Gdzie jest głośnik?
O, Mikrofon, No właśnie
Co? Gdzie jest głośnik? No tu, gdzie widzisz, tu.
No to inna jakaś nauczycielka.
Tutaj miałem
Ale fajnie.
No i tak.
To było rykoszetem od dupy Bartka. A ty no.
Czemu tak wyglądasz?
No bo kurwa tak.
Niepodobny osób.
Wygrała? Ukradłaś? Ukradłaś? Wylałam. Wylała wodę. Dobra, kończymy to chyba.
Jest godzina wychowawcza, właśnie ocenialiśmy sami siebie. Dałam sobie ocenę 4, a wy jakie? 4. Daj sobie 2?
Nie wiem. Dałam poprawną, bo nie wiem, jaką jest dwa. No najniższą, jaką mogłam dać.
Co?
Strasznie tu jebie w tej klasie. To przez was.
Przyszłam do biblioteki. To są dziewczyny. Będziemy się uczyć. Ja będę się uczyć. Ania będzie czytać moją rozprawkę.
Dostała z próbnego egzaminu maturalnego z polskiego rozszerzonego. Czemu tak kurwa wolno? 80. Ty robisz.
Mogę dać ci do vloga gifta teraz? Potrzymaj mi to, bo to jest mega dobre.
Tak.
Plecaczek.
No, dosłownie szumią. Pokaż, co to jest, a dokładniej. Dokładniej.
A będzie test na balecie?
Zimno faktycznie. Ale mega dziękuję. Co?
Będzie test na balecie?
Co mamy?
Test na balecie.
Co znaczy test na balecie?
Test smaku.
A, myślałam, że jakiś sprawdzian na balecie, z baletu.
Aha.
Dobra, dziękujemy. Będzie smak test. Znaczy.
Na balecie.
Smak testu będzie. Patrz, kolejni na drodze. Jej! A kogo spotkali?
Kurde,
Sonię! A Sonię?
No.
Elo, Spróbowałam twoich cukierków.
Bez mnie zrobiłaś test?
Nie wiedziałam, że mam czekać na ciebie.
No tak, powiedziałam, że będzie test na balecie.
A.
Test na balecie.
Fajne.
Fajne. Ale jak ocenisz cuksu?
No, powiem ci, że w smaku średnia.
Dobra, nie liczy się smak.
Hej. O, sorry, Maja nie chce być na vlogu, ale Katr jest... Aha. Maja powiedziała dzisiaj, że mam plamę z bronzera.
Ale już ją zmyła, nie wiedziałam. Teraz nagle strasznie dużo.
A! Jezu! Elo! Będziesz na YouTube! Daję. Maja i Bartek mają takie same spodnie. Takie same zeszki są. Chodzą do spodek teraz.